Siemanko ludziska, z tej strony DawideriX i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku zrobimy najgłupszą rzecz, jaką zrobiłem w mojej karierze Brawl Stars. Dzisiaj kupimy cztery Brawl, cztery tiery pasa i zrobimy mega polowanie. Chwila, starczy mi czy nie? Powinno starczyć. Powinno starczyć, więc zapraszam do oglądania. To dobra, w dzisiejszym odcinku robimy polowanie na Ruffsa. No i tak, mam sto dwadzieścia gemów. Pierwsze co zrobimy, zagram sobie dwie gierki, aby dobić pierwszy poziom. Jeden poziom za darmo. Więc myślę, że szybko ugramy to sobie na hejście. Jeśli chcecie więcej odcinków z Brawl Stars, to zostawcie tutaj, powiedzmy, Coltem zagram. dwadzieścia, albo nie Coltem. Colt tu jest słaby. Musi, dzisiaj, miejmy nadzieję, że go dzisiaj dropniemy, więc dobra. Na wstępie powiem, Supercell mnie oskamował. Musiałem kupić ofertę za dwadzieścia złotych, żeby po prostu mieć ten odcinek. No i wywaliło mnie. Ja idę pisać po odcinku do supportu. Wzięły cwele hajs, a oferty nie dali. Więc skamerzy rudzi będą mieli. Ja piszę do skamerów rudych. Bo mają mi oddać moje dwadzieścia, dwadzieścia dwa złote. Ja się nie zgadzam, tak? Dobra, przegraliśmy, to była słaba ręka. Dobra, ja to szybko ugram i widzimy się, jak będę miał już te tokeny. Jestem już po cięciu. Więc tak, pierwszy raz, drugi raz, trzeci raz i czwarty raz. Możemy polować na Colonela Ruffsa. Open Brawl Box to unlock. Takie mamy skrzynki. Tutaj jeszcze są, proszę bardzo. Miejmy nadzieję, że dropnie. Mamy tu taką szansę jeszcze. Szansa powi... Myślę, że dropnie, więc otwieramy bez zbędnego przedłużania. Brawl Boxy na początek.
Niestety to jest Star Power do Lu, Hipotremia. Dwa zostały jeszcze, jeden. Halo, bo to będą jaja, jak nie dropnie nam nic. Szansa, szansa, szansa. jeden dziewięć pięć trzy. Myślę, że powinien nam polecieć taki teraz stresik. Dobra, zaraz jeszcze Megabox, nic. Megabox, nic. Nic. Czy tutaj serio nie będzie nic? Dobra, jeszcze karnet. Tutaj nic, nic. Halo? Czy będzie Ruffs? Takie trochę będzie zawiedziony ten opening, ponieważ to jest dużo skrzynek. I szansa też nie jest mała. Ostatnie przed dwie, dwie skrzynki, jeszcze możemy PowerPoints jedne. Tu nie ma nic też. To jest takie dziwne trochę teraz. Ale szansa jest <laughs> mega, mega ogromna. Więc raczej bym się czegoś spodziewał. Dobra, my jedno, nie, nie wiem, czy odbiorę jedno, tylko dwa zostawiam, więc ostatnia skrzynka i tutaj się świeci. No nie, to jest Star Power do Byrona. Golda mam dwadzieścia dwa tysiące, więc myślę, że złoty skin pójdzie tutaj, nie ten. Ten mi się nie podoba. Szans, ta, tysiąc pięćset czterdzieści token doublera. Szansa na postać też jest jakoś duża. Danym akcentem kończymy dzisiejszy odcinek. Dziękuję wam za oglądanie. Taki trochę F był, że nic nie dropnęliśmy, ale cóż, żyje się dalej. Zobaczymy, widzimy się niedługo, więc adios!